Siemano, z tej strony Włodar i witam się w kolejnym odcinku i dzisiaj mam dla was naprawdę mocarny zestawik. Słuchajcie, sam ostatnio testowałem Brena, grałem nim naprawdę, no starałem się i nic nie wchodziło. W pewnym momencie podniosłem go z ziemi i tak zaczęło to siekać, no <laughs> będziecie widzieć to na gameplayu, więc stwierdziłem, że dobra, wracamy do Brena, strzelamy nim, bo jest przemocarny. Słuchajcie, jeśli chodzi o Brena, ja sobie tutaj yy, będą dwa gameplaye, raz grałem z karabinkiem Cooper, raz grałem z Pepeszą. Ja wam na szybko pokażę może, jak sobie zbudowałem tego Coopera, yy, czy jak sobie zbudowałem tą Pepeszę do tego Brena, bo pokazywałem to już w innych odcinkach, natomiast dzisiaj właśnie chciałem Ci omówić tego Brena. Słuchajcie, mamy tutaj założone po pierwsze tłumik M X, który nie zabiera mi zasięgu rażenia, a jednak właśnie tłumi ten huk, bo na przykład tłumik Merkury właśnie, no, zasięg rażenia spada. Kolejna sprawa, lufa. Mam tutaj tą najdłuższą, która zwiększa mi precyzję, prędkość pocisku, zmniejszone kołysanie. No to jest coś, co chcemy oczywiście na daleko. Celownik mamy razy dwa i pół. Jakoś przyzwyczaiłem się do tego celownika, bardzo mi się podoba. Kolba. Tutaj znowu celność, odporność na drgania, kontrola odrzutu, mocny chwyt, atut. Też bardzo polecam, bo tutaj znowu celność i zredukowany odrzut broni w trakcie prowadzenia ognia ciągłego. Mega przydatna sprawa, szczególnie do mocnej broni, no bo jeżeli mamy przemocarną broń taka jak ta, jeszcze bez recoila, no to już jest w ogóle pogrom, już jest w ogóle do nerfa. Tutaj mam w pełni naładowane, natomiast jeżeli macie odblokowane dalej, no to pewnie będzie coś lepszego do wyboru. Chwyt chropowaty, tutaj troszeczkę stabilności celowania, troszeczkę prędkości ruchu. Mam czterdzieści nabojowe magazynki, amunicja pełnopłaszczowa, natomiast jeżeli macie odblokowaną tutaj, nie pamiętam jak się nazywa, ale zwiększa ona prędkość pocisku, polecam sobie ją założyć. I chwyt, ja mam tutaj chwyt przedni Carver na kontrolę odrzutu i na celność strzału z biodra. Co prawda ta celność strzałów z biodra nie jest przydatna, ale kontrolę odrzutu już tak. Jeżeli macie odblokowane jakieś lepsze dodatki, możecie też o nich pomyśleć. Ja na tą e, chwilę mam tak to zbudowane, no bo expi się to, no nie można powiedzieć, że krótko. Mm. No i co? No i obczajcie te gameplaye, jak to sieka, bo ja sam byłem w szoku, jak to podniosłem, także zapraszam, zapraszam do oglądania. <laughs> Siemka, Lary. Jest na wieży. Powalony.
Pytanie, czy sam.
No właśnie dziwne. O, jest pomarańcz, dwóch.
Zabici? Jeszcze są niebieski.
Jeszcze tutaj gdzieś chyba.
Tak, tak, tak. Zabity, nice.
Oh my god, two shooters, man.
Jeszcze coś strzela. Za tym pomarańczem na dachu.
Jeszcze jeden.
O kurde, ja miałem S T G na daleko. Dobra, to sobie zostawię na blisko. O, tu jest zmieniona luneta. Fajne, fajne. Nie, tak nie chcę. Nie widzę go w ogóle. Ale jakim wysławianiem? A! <laughs> Nie, spoko, spoko. Nie, że się przyjmuję, znaczy, bo jakby wiesz. Ja lubię, ja lubię jakby ogólnie się poprawiać, rozwijać i tak dalej. I, i wiesz, i kurde, to wysławianie mnie wkurza, że cały czas mam z tym problem. Dobra, palę tego B S P, bo... Uuu! Ty, oni na tej wieży siedzą? Na tej beczce? Ta, na samej górze tam. Jeden bez kewa. Powalony jeden. Da się to przebijać od dołu w ogóle. Ale zarąbiście. Czemu na Werdańsku tego nie było?
Bo tutaj jeszcze dwóch po bokach mamy.
No, no, no. Podbijają do nich typy tam od góry. Jeden zabity, wipe.
Bueno, no me bajar de
No i gdzieś na tej górce, nie? Ja od prawej pod tą górkę podchodzę. Kurde, mogliby S P odpalić. Fuck.
Aj, i to jest tylko jeden gościu. To jest tylko ten jeden.
A to nie jest inny team?
Jeszcze.
To jest to inny team.
Nie, to jest to inny team. To on odpalił bezpa.
Ale mleko. Powaliłem typa. Znaczy tak nie byłem pewny. LOL. Ale ten bren jest teraz mocarny. Co ja tu robię? Dziękuję bardzo. Dzięki stary za, za jeszcze tutaj takie tipy, pro tipy. O, auto, auto niedaleko mnie. Wysiedli na tym, na zrzucie tych zestawów. Ty, stary, nie zlutowałeś ich, tu trzynaście koła było. I tu torba jest.
Tutaj na górce.
Nie, ja cię oznaczyłem, tych innych.
Co tu się dzieje?
Co robi?
Ten Bren jest jakiś zepsuty. Ten Bren jest jakiś zepsuty, no. What the fuck? Ja nie wiem, co tu się dzieje, chodź na dropa. Ej, ja zostawiam tego Brena jednak. <laughs> Nie wiem. No, podrobało, po, po dropa. To nie będzie gierka z Karem, nie? To będzie gierka z Brenem. <laughs> O mój Boże. Co to jest? Ej, bardzo dużo osób mówi o tym Cooperze, no kurde, a jak ja nim gram, to zawsze się wkurzam. Typ tu jest. Powalony jeden. Na górce, na górce, przy mnie.
Porco Dio.
O, ale stary timing, no dopracowane to do perfekcji. Full synchro, elegancko, tak ma być. Pa, oni tam zakupy robią. Niczego się nie spodziewają. Jeden powalony? Nice. A nie, to zginął ten. Zeskoczył. Dobra, niedaleko mamy kolejnych. Dobra, nice.
Nie wiem, skąd mogę zabić go?
Jeden powalony. A drugiego co? O, jest gdzieś tu. Przy tobie gdzieś. Nice, pięknie. Ajajaj. No, za szybko biegam. Za szybko, kurde, biegam, no. Nice, nice. Podbiega ci, podbiega ci. Dobity.
Plecy mam!
Kurde.
O. Mało ammo. Wszystko mi zabrali. Dobra, ja wracam tam, gdzie zdadałeś. Chociaż nie wiem, czy to już nie jest poza gazem.
Nie, strefa leci, jest zagazem.
O kurde. Szkoda.
Do mnie bieda jest.
Gdzieś tu jest typ na blisko.
Zero, zero, zero!
Nabił cię!
Jak?
Ja pierdzielę. Ale ci wywaliło.
Teraz.
Nice, pięknie.
Masz jakieś kewy?
Trzy, czterech typów. No mam trochę. O! Jest skrzynka z kewami. Weź sobie maskę. Dobra, trzech typów zostało. Dwa, dwójka i solo.
Nie, idziemy tutaj na górę.
Na górkę, na górkę, no. Tu jakieś itemy leżą.
Poprzedni był.
Patrz, walą się. Są totalnie po drugiej stronie. O, ostatnia dół, ostatnia długa.
Następna.
Jeden dead.
Gdzieś był tam za górką.
Chyba go widzę. Bez kewa jest.
Dobra, nice!
E.
Nie musimy tam.
Yy, yy, no to chodźcie na ten pik, o rany tam.
Dawaj. No dobra. <laughs>
Trochę akcji trzeba, no.
Wybreni.
No jo.
Odpowiednik Superstora? Pik. <laughs> To jest właśnie odpowiednik Superstora.
Do góry, nie? Czy na dół?
Nie wiem, ja to zawsze te samoloty rozwalają.
Ja pierdzielę. Sześciu typa poleciało na niebieski, ale na dół.
Ale? Ale tam blisko.
Tylko jakąś broń.
Biorę powalony?
Kurde, muszę. Ja pierdzielę, ale nie jakiś garant.
O!
Coś do strzelania. No dobra, to może być.
O! No nie no! Pal się, panie.
Zabity, zabity ten, co ci był.
Pięknie. Tu się biją pode mną, już po nich idę.
Tak. O, lecą, lecą.
Ej, co jest? Co jest? Aha, samolot. Jo!
<laughs>
Ej, dwóch tam jest, dwóch tam jest, jeden bez kewa.
Oj, też bez kewa jest. Naprawdę bez kewa obitą już.
Dobra, wipe.
I w lewo.
Dasz radę Hawk stamtąd jakoś zeskoczyć na dół?
Doj. No idę, idę, idę. O, już.
Boże, to jest burst? Nie wiedziałem. Nie no. Oho. Team the Tatman. LOL? O kurde.
No, kurwa, no musi tu gościu bieg.
LOL?
Kupił, kupił tutaj na sklepie.
Aha, wykupił.
<laughs> Chłop nie mógł w drzwi trafić, a ja w niego nie mogłem trafić.
Dobra, dobra.
<laughs> Jeden wipe.
Ładnie.
No, w P M to jest ważne ten movement. O, jakieś stany tutaj lecą.
Ojej.
Typy są.
O, na sklepie, na sklepie.
Ta, jeden powalony, jeszcze dwóch widziałem.
Zestunowani?
Nice, pięknie. Jeszcze coś?
Nie wiem.
No tak, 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 tak.
Chyba nie, bo team wipe. Tutaj zagrożenie masz kreski.
No wiem.
O kurde, dwóch jest na pomarańczu. Nie, nie, nie pomarańczu, ale jakiś snajper w ogóle strzela gdzieś od S W.
O.
Dobra, wipe, poleciał.
A już muskara chciałem, no. <laughs> Gościu biegnie.
Dobra, pomarańczy.
No jest na rzece, na rzece jest.
Na zielonym jeden. Ale B S P.
Jeden powalony.
Ale bije do mnie.
I ci z pleców biją.
No, no, z pleców, z pleców, tak, tak.
Kurde, za drzewem się chowa. Nie mogę gnoja dobić. O, ale ostrzał. Oni strefy tam nie mają.
E, pany, ci z, z pleców nas wjeżdżają.
Ej, plecy, plecy, no. A, wchodzi na wieżę chyba. Powalony.
Teraz ja walę, wy. Jest drugi tutaj na blisko.
Dwóch tu jest.
Powalony?
Ja pierdzielę. I, oni mają zero, kompletne.
Kurde.
Biegnę.
Sam se stana rzuciłem.
Kurde, bez kewa, tutaj pod płotem w H C.
Nice.
Brawo.
Co to był za stan? Źle się odbił, no. <laughs>
O, tu idą, w plecy.
Uuu, duchy, duchy.
O, on teraz.
On już żyje.
W rzece są. Bity.
Jeszcze jeden tam dalej jest za nim.
Powalony ten po lewej.
Powalony.
No jest pięknie.
Oni wchodzą do góry tutaj? Chyba tak.
Kurde, oni wbijają do nas. Mogą, mogą, mogą mieć bezpa na nas.
Tak, są przede mną.
Oj, sorry.
Jeden powalony.
No wbijaj! Ja pierdzielę, mnie gaz chyba zabije.
Drugi powalony, tak?
Nie no, masakra, jak ten gaz tutaj...
Nie, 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 nie.
Przed nami jeszcze! Powalony jest. Jeszcze jeden. Jeszcze od myśliwca są.
No nie, no.
Kurwa, powalił mnie.
Biegną od myśliwca jeszcze.
Ładnie.
Precyzyjkę puścili. Oho, dobra, trzeba wrócić. Reload robię. Trzy sekundy i strefa idzie.
Podnoszę go.
Dawaj, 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 dawaj.
Te kewy jakieś?
Leżą tam, ale dobra.
Idziemy do was chyba, co?
Ja bym szedł w stronę myśliwca, bo tam były typy.
Ma ktoś trzydzieści amunicji do P M A?
Do czego?
trzydzieści amunicji do P M A, trzydzieści amunicji.
Rzuciłem, rzuciłem.
Dzięki.
Gdzieś tu były, gdzieś tu byli.
P M A dawał trzy.
Są przed nami, niebieski. Chodźcie może trochę bokiem, bo nie mamy strefy tragicznie.
Sorry. Mm, ale już go chciałem powalić, no.
<laughs>
Mówię, wyciągam kara, kurwa. <laughs> Idą tam, skaczą mi na głowę koło satelity.
Tak, bieg... Ej, skąd strzelają do nas? Nie. Ej, tutaj są po prawej.
Nie, nie. Przed nami gościu.
No jest pięknie.
Jeden powalony.
Już, już nas widzą z lewej.
Jeszcze jeden, przede mną. I po lewej snajperzy tam ci.
Tak, biją snajperzy, no.
Obity jeden, kurde, no.
Kurde, strefy nie ma.
Co, czy, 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 czy. Co, tutaj? Aj.
Ja pierdzielę.
Dupa.
Jest tu jakiś sklep jeszcze? Fuck. Masakra.
Mhm.
To jest dobry pomysł?
Nie.
Nie, to jest nie, niewykonalne. Kurde, no nie mam już.
Dobra, i sklep i tyle.
No. Chcę sobie trochę przykampić, to mi nalot bombowy.
Tak wyjątkowo, no nie?
No.
Yy, tutaj ci oznaczę.
No, spoko, spoko. Fuck!
No, nice try.
A, jeszcze był jakiś po lewej, nie zauważyłem go. No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie oczywiście do odcinka o Pepeszy, o karabinku Cooper. Zapraszam do lajkowania tego, tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!